Czy na pewno wszystkie zobowiązania musimy spłacać, czy może tylko te, których uznajemy zasadność, kierując się tak zwaną zasadą sprawiedliwości społecznej? Moralność długu jest to pojęcie autorstwa ojca antywindykacji Kazimierza Turalińskiego, który w 2014 roku napisał książkę, opracowanie pod tytułem Encyklopedia antywindykacji – Aspekty prawne i praktyczne. To jest drugie wydanie tej książki z 2017 roku. Podtytuł jest Jak legalnie nie płacić swoich długów. Zgodnie z opinią Kazimierza Turalińskiego długów niemoralnych nie musimy spłacać. Pytanie w takim razie, kiedy możemy uznać, że dług jest niemoralny? Kiedy nie czujemy się zobowiązani do jego spłaty. Podam Państwu kilka przykładów, tak żeby Państwo mogli ocenić sami słuszność tego stwierdzenia, że dany dług jest niemoralny.